W ubiegły weekend odbył się 9. festiwal modelarski w Łasku. Przygotowałem krótką relację z tego wydarzenia i tak jak zapowiadałem, pokażę też, jak w tego typu imprezie można wziąć udział, wystawiając własny model. Z tej strony Tomek ze sklepu Agtom i zapraszam do oglądania. Łask to niewielkie miasto w województwie łódzkim, ale to, co je wyróżnia, to sąsiedztwo 32. Bazy Lotnictwa Taktycznego. Jest to jedna z dwóch baz w Polsce, w której stacjonują samoloty F-16. Ten fakt na pewno przyciąga osoby zainteresowane lotnictwem także na festiwal modelarski, bowiem w ramach festiwalu właśnie organizatorzy we współpracy z dowództwem bazy umożliwiają zwiedzanie fragmentu lotniska i zobaczenie z bliska kilku samolotów i śmigłowców. Grupa Archeo w tym roku udostępniła do zwiedzania MiGi-21, MiGa-23, Su-22, były też PZL-130 Orlik oraz szkolno-treningowe samoloty TS-11 Iskra i TS-8 Bies. Można było też obejrzeć śmigłowce Mi-2 i Mi-24. Wisienką na torcie oczywiście była możliwość zobaczenia z bliska polskich jastrzębi. W hangarze można było przyjrzeć się dokładnie dwóm myśliwcom F-16C i F-16D. Wracamy teraz na teren festiwalu. Odbył się on w gimnazjum numer 1 w Łasku. Jak może pamiętacie, planowałem przyjechać tutaj z modelem F-16, ale brutalnie zderzyłem się z rzeczywistością i ilość czasu, którą zaplanowałem sobie na budowę modelu, była delikatnie mówiąc niewystarczająca. Niestety, jeśli chodzi o czas, to jest to czynnik, który w modelarstwie zawsze trudno dokładnie oszacować i boleśnie się o tym przekonałem. Nie chciałem modelu kończyć na czas za wszelką cenę, bo biorąc pod uwagę poziom festiwalu, pewnie najadłbym się tylko wstydu. Ale obiecałem, że pokażę Wam, jak wystawić model w konkursie i dlatego zabrałem w zastępstwie ze sobą Cromwella oraz Dodge'a.
Rejestracji modelu można dokonać przez internet lub wypełnić na miejscu taką trzyczęściową kartę. Oczywiście opcja zgłoszenia przez internet jest wygodniejsza i na miejscu wydrukowana karta startowa będzie już na nas czekała. Jedną część karty, tą bez nazwiska, umieszczamy na stole swojej kategorii obok modelu. Drugą chowamy do kieszeni, aby móc po konkursie model odebrać. Trzecia część karty startowej zostaje u organizatorów. Warto oczywiście wcześniej przeczytać regulamin festiwalu, zapoznać się z podziałem na kategorie, bo te elementy mogą być na różnych imprezach nieco inne. W Łasku w ramach festiwalu mieliśmy podział ze względu na wiek. Jak zwykle zresztą mieliśmy młodzików w wieku do 12 lat, juniorów od 13 lat i seniorów od 17 lat wzwyż. W każdej grupie wiekowej oczywiście był podział na rodzaj modelu i skalę. Łącznie w Łasku było ponad 60 kategorii i w każdej z nich sędziowie wybierali po 3 najlepsze modele. Ponadto odbył się też dodatkowy konkurs modeli redukcyjnych dla seniorów w 6 kategoriach, w którym jednym z wymogów było dołączenie do modelu dokumentacji, zdjęć czy też planów, na podstawie których model został zbudowany i pomalowany. W konkursie tym mogły startować samoloty, śmigłowce czy też pojazdy kołowe i gąsienicowe z podziałem na skalę oczywiście. Tak więc w sobotę do godziny 13 należało przywieźć swój model, postawić go na stole i w godzinach popołudniowych sędziowie w każdej z kategorii oceniali modele. W międzyczasie oczywiście można było cały teren festiwalu zwiedzać, oglądać modele innych. Było co robić. Dodatkowo zawsze przy tego typu imprezach odbywa się też giełda modelarska, na której można kupić model do sklejania lub dodatki. Często są to okazy dosyć nietypowe, niespotykane w sklepach modelarskich, także warto się rozejrzeć. Dla najmłodszych przy okazji organizowane są też warsztaty, także atrakcji naprawdę nie brakuje. Myślę, że największą zaletą takich wydarzeń jest możliwość porozmawiania z innymi modelarzami, wymiany doświadczeń. Po prostu można bardzo fajnie spędzić czas w otoczeniu setek pięknych modeli, poznać wiele ciekawych osób i po prostu oderwać się od codzienności.
Drugiego dnia festiwalu w niedzielę do południa można było jeszcze oglądać modele wystawione na stołach i zwykle w okolicy południa właśnie festiwal dobiega końca. Po godzinie 13 odbyło się rozdanie nagród. Organizatorzy, czyli Stowarzyszenie Modelarze Redukcyjni Łask, wręczyli medale, dyplomy, a także statuetki i puchary dla najlepszych modelarzy w swoich kategoriach. No i oczywiście nagrody rzeczowe w postaci modeli i nie tylko. Pomagali im w tym m.in. dowódcy 31. i 32. Bazy Lotnictwa Taktycznego. Grupy modelarskie czy też sponsorzy festiwalu przyznawali nagrody specjalne. Od sklepu Agtom nagroda specjalna dla juniora w postaci modelu pancernika Yamato powędrowała do Mikołaja, który wykonał świetny model Schnellbota. Poziom wśród juniorów właśnie był bardzo wysoki i to cieszy. Ewidentnie młodzież mamy zdolną. Wydaje mi się, że warto to docenić i wspierać nasze pociechy w rozwijaniu tak wartościowej pasji, jaką na pewno jest modelarstwo. Mam nadzieję, że tym filmem nieco rozjaśniłem zasady, jakimi rządzą się konkursy modelarskie i jak widzicie, nie jest to nic strasznego. W Łasku poznałem wiele osób, atmosfera była naprawdę rewelacyjna. Organizatorzy dali z siebie wszystko i chwała im za to, bo wiem, że przygotowanie takiej imprezy to mnóstwo pracy, ale chyba było warto. Jeszcze raz podziękowania dla modelarzy z Łasku, gratulacje dla wszystkich wygranych i wyróżnionych w konkursie na czele z panem Marcinem, który zdobył nagrodę główną festiwalu, czyli tak zwane Best of Show, za model samolotu P-11C w skali 1:32, który, uwaga, został zbudowany w całości od podstaw i to z niesamowitą dbałością o szczegóły. Wielkie brawa.
Nagrodę Best of Show, najlepszy model konkursu otrzymuje, niestety nieobecny, bo musiał jechać, Marcin Matejko, ale mam nadzieję, że ktoś za niego za P11. Trident.
W Łasku za rok odbędzie się jubileuszowy 10. Festiwal Modeli Redukcyjnych, a tymczasem, jeśli mieszkacie na południu Polski, to warto zajrzeć 28 i 9 września do Bielska Białej na czwarty Międzynarodowy Przegląd Modelarski. Ta impreza zapowiada się bardzo interesująco. Rok temu nie udało mi się tam pojechać, ale w tym już niemal na pewno zajrzę. Także do zobaczenia w Bielsku i w kolejnych odcinkach. Cześć!